Siemanko. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta na modach. Tak. Minecraft na modach. Kolejny odcinek. I, i już była próba nagrania tego odcinka, ale niestety nie nagrało mi się to. Tak. Bo O B S się zepsuł. Tak, właśnie zepsuł się, niestety. Ale opowiem wam, co się działo, bo dużo rzeczy się działo po tym. Jak widzicie, już po mnie, po moim w ogóle, po mnie całym, <laughs> mam diamentowe itemy, tak. Znalazłem blok diamentów i diamenty. Yy, znala- miałem czternaście, więc zrobiłem sobie już do końca zbroję, bo miałem klatę i hełm. I więc sobie zrobiłem spodenki i budki. I zostały mi trzy. Zostawię je sobie. I zdobyłem dwa emeraldy. Tak, wykopałem i zrobiłem sobie mieczyk, bo ten mieczyk jest silny, a ogólnie taki mieczyk fajny. Bardzo mi się podoba też. I ogólnie daje dziesięć, więc super. Yy, ten ile ogólnie? sześć. A teraz dziesięć. U. <laughs> Yy, też inne rzeczy zdobyłem. Takie jak to. I to. Tak. <laughs> Niestety troll był. Pełno mrówek było. I słabo. Nie fajnie. Yy, więc dobra. Ja sobie w tym czasie przepalę. Ale nie ma to jak ja zawsze, ale to zawsze nigdy nie mam węgla. Tak, nie mam węgla. A miałem pełno węgla, powiem wam. Nie skończy się to, ale myślę, że pójdziemy, pójdę już, pójdę już kopać. Yy, a, w sumie, dobra. Jak jestem, jak już tutaj w sumie jestem, to zrobię sobie, jak widzicie już tutaj, jak pokazuję, robimy sobie kilof diamentowy. Tak. Kilof diamentowy. Yy, fajnie. I dobra. Tutaj niech się przepala, a my idziemy do kopalni. Dobra, ludziska, to jest właśnie tutaj. Tutaj jest ta kopalnia. Mm. Trochę nie lubię tutaj zazwyczaj wchodzić, bo to jest takie miejsce, że wejdziesz i już nie wiesz, czy na pewno chcesz, bo będą jakieś potwory i w ogóle. Yy, tego zawsze nie lubiałem. Ale widzimy emeraldy. Mam nadzieję, że to nie troll. Jak troll, to się wkurzę. Aha, nie mam pochodni jeszcze. No spoko. Yy, czy to jest troll? Pytanie. Shit.
Shit. Nie fajnie. Dobra, trzeba sprawdzić, czy to nie troll. To jest trollblock, jak widzicie. Troll block. Więc nie, smutno mi. Szkoda. Dobra, tamten szkielet mnie nie widział. Sprawdźmy, czy mogę to wykopać już. Tą rudę. Mogę. Dobra. Siema, mordo. I... Dobra. <laughs> Siema, siema. Dobra, powiem wam, że nie chcę z nimi walczyć. Dlatego przekopnę się tak w ten sposób. I oni tu się biją, zauważyłem. Shit, pająk też. Dobra. Powiem wam ten, powiem wam, że ten mieczyk jest też silny strasznie. Yy. Dobra. Co to? Aha, szczur. Dobra. Yy, chodźmy wykopać jeszcze tamtą rudę. Nie wiem, co to za ruda, tak szczerze, ciągle. Yy, dalej się nie domyślam, co to może być. Ale kiedyś się dowiemy. Yy, co to robi? O! Serio? Dobra. To fajnie, to potrzebuję tego. Yy, to jest super, powiem wam. Ile dostaje się za jedno? Jak się przypali, to jest jedno. No to się nie dziwię, że te mieczyki tamte takie silne są później. Yy, czy ja tam widziałem jakiś blok fajny? Dobra, nie wiem. Trzeba to na spokojnie przejść, bo nie chcę tracić żadnych tych moich itemków. Yy, dobra. Creeper, siema. Nie wejdziesz tu, bo nie masz jak. Tak jak mówię. Powiem wam, nie chcę ryzykować. Yy, pójdę pozbierać węgla najpierw. Dużo. What the fuck? Horse mob. Dobra. Nie wiem, co to jest. I nie wnikam, co to jest. Yy, pozbieram sobie po prostu węgiel tutaj. Yy, szybciutko. Pyk, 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 pyk. Dobra, przestanę pykować. Yy, tam ktoś był? Nie. Dobra. Yy, pyk i pyk.
Dobra. Tu, dobra, mamy wszystko. Yy, I dobra, myślę, że też by było fajnie sprawdzić, co tam będzie. Yy, sprawdźmy, czy będzie tutaj coś ciekawego, coś opłacalnego, żeby wziąć. Yy, nie widzę nic, tam coś jest? Nie. Yy, tutaj też nie. Dobra. Yy. Wow, ale ścinki mam teraz. Straszne. Yy, dobra. Weźmy sobie to złoto, bo się przyda. Yy. Dobra. Złoto mamy. Yy, dobra. Tam jest ten horse mob. Wiem, że później będzie dla mnie to S. Takie z nimi. Widzicie, tam jest ten. A, zaczęły mnie już atakować. Ale nie. O shit, to jest ten, co rzuca. Nie pamiętam. O shit, to one jednak mogą tu wejść. Yy, to wolę jednak nie próbować. Dobra, szczur. Ty weź. Weź, zamknij się. Weź, zamknij się. Weź, zamknij się. I słuchaj mnie. <laughs> O nie, wilkołak. Nie. Nie, tylko nie on. Tylko nie on. Dobra. Zamknijmy im tutaj przejście całe. Yy. O! Emerald jest u góry. Yy. Czy to jest troll? Kurde. Ciekawi mnie, kiedy normalne rzeczy znajdę. Bo ciągle trolle znajduję, niestety. Ostatnio. Tylko trolle. Bo... Jezu. Wielki horse mob do mnie leci. Dobra. Critical wesz-, wszedł. Dobra. Tutaj gdzieś jest... Dobra. Weź gościu. Z tobą nie lubię się, się bawić, oczywiście. I tutaj jest ten horse mob. Dobra, on do mnie leci, więc zawrócę się. Zamkniemy tu. I dobra. Na razie z tymi rzeczami zawróćmy. Jak słyszeliście dźwięk telefonu, to przepraszam, ale muszę coś sprawdzić.
Dobra, idziemy dalej. Yy, dobra. Co my tu mamy w ogóle ciekawego? Mm, tylko to i to może. To jest już taka już trochę wyeksplorowana kopalnia, bo ja już w miarę wszystko tam wyeksplorowałem. Wszystko tam już, już chyba, bo tam tylko trolle zostawiam. Chodzi mi dokładnie o troll, te, troll bloki. Tak. Yy, mi tak trochę słabo. Yy, dobra, no to weźmy sobie tutaj do góry i odłóżmy to. To się chyba da przypiec, nie pamiętam. Odłóżmy to. Tutaj jakoś się udało. Dobra. Tutaj jedno wystarczy nawet. Yy, a tutaj jeszcze jedno i tyle powinno wystarczyć. Yy, myślę, że moglibyśmy yy, pójść na dół i kopać się tym razem. Nigdzie nie będziemy, tylko po prostu kopać się do przodu i tyle. Myślę, że to nie byłoby głupie. Yy, musimy też obsydian zdobyć, żeby, bo szczerze, potrzebujemy tylko dwa diamenty i ten obsydian. To się da zrobić. Czekajcie, tutaj jest już który? Jedenasty. Dobra, to tym razem pójdźmy sobie w tamtą stronę. Yy, I się kopmy. Tylko sobie zwiększę trochę video settings i light full. A trochę... O, widzę, że redstone mi zaświecił tutaj drogę. Dobra, niech mi trochę poświeci. Yy, dobra. Myślę, że nade mną gdzieś jest jakaś kopalnia fajna. Dobra. Nazbieram sobie trochę tego też tutaj. A, bo dobra, to już zakopmy tutaj. I teraz idźmy w sumie zrobić pochodnie, bo w ogóle nie mam. A wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę i suba, bo w ogóle nie wspominam o tym. Zapominam, jestem bardziej skupiony na grze, więc w ogóle cieszę się z tego miecza, że udało się w ogóle znaleźć te emeraldy, bo żeby znaleźć prawdziwe emeraldy, to były pierwsze dwa emeraldy, które znalazłem. Yy, to było fajne. No, ogólnie.
To było zaskakujące, bo mm, żeby w ogóle znaleźć, jak mówię. Dobra, dajmy tak, tak i tak i tak po prostu. Dobra. Weźmy to, to i to. O, mamy te fajne Titan Nugget. Musimy to sobie dobrze schować. To, to. I możemy iść kopać. Sekunda. Muszę się nawodnić. Nie, ale będziemy musieli zrobić sobie małe źródełko tutaj. Byśmy potrzebowali. Możemy zrobić, jak, jak bo tutaj jest obok lawa. Bo jestem obok lawy i można było zalać. W sumie. Dobra. To zrobimy, jak wyjdę z kopalni. Yy, filmy będą właśnie trwały coś po tyle minut. No, trochę długo będą trwały, ale mam nadzieję, że będzie ok się grało. O! I znaleźliśmy... <laughs> Znaleźliśmy fajną kopalnię. <laughs> Nie, wcale mnie tu nie było, nie wcale. Dobra, powiem wam, zróbmy to w ten sposób, że tutaj se zróbmy to w ten sposób, tak. Tutaj zrobimy tutaj taką ładną obręcz, żeby nie spaść. Tutaj zamkniemy, żeby mi żadne stworki nie wchodziły. Yy. O, pyk, pyk. Tu zróbmy ładną obręcz. Tak jak zawsze się wchodzi. To obręcz. Tu pyk, pyk. A, źle. Zrobiłem obręcz. <laughs> Dobra. Jesteśmy tutaj. W ogóle nie wiem, co tam jest. Sprawdźmy to w sumie. Y tutaj mamy tylko żelazo. No dobra, no to żelazo powinno się też przydać w jakimś momencie. Żelazo zawsze się przyda, więc żelazo, żelazem nie można pogardzić trochę. Tak można powiedzieć. I dobra, myślę, że tutaj możemy... To jest dalej blok jedenasty, tak? Tak. To myślę, że tutaj będzie można już dalej zacząć kopać. Yy, po dwóch blokach już mogę dać światło. Światłowód. Yy, I dobra, będę tak kopał, kopał. I długo kopał pewnie, więc widzimy się za chwilę, jak już, nie wiem, znajdę coś ciekawego.
Two hours later.
Ludziska, znalazłem coś.
To jest chyba ta sama kopalnia. Aha. No, fajnie, fajnie. Yy, dzięki. Dzie- dzięki, dzięki, fajnie, fajnie. Fajnie. Dobra, kopiemy się dalej. O, lapis. Znowu lapis. Ruda. Jakaś dziwna. To jest ta pewnie jedna z tych, gdzie się robi tak. A z tego się robi to. Mhm, to jest ta druga ruda. Zauważyłem. I tutaj, tutaj, tutaj tak dużo expa zauważyłem. Wow. Naprawdę, mam już dwudziesty level, ludziska. Powiem wam, że to nie jest słaby wynik. Tam coś jest? Nie, jakoś tak dziwnie mi się skojarzyło. Yy, to jest który poziom? No, dziesiąty, można tutaj kopać. Dobra, to kopiemy. Jezu, jakiś lag był. Taki mocny w miarę, więc dobra. To kopiemy dalej. O shit. No to jednak nie kopiemy. Bo lawa. Lawa mnie przywitała. Lawa, lawa. Wita, wita mnie. Bardzo serdecznie. Tu Mike Wazowski. Ała. Czemu takie lagi? What? Okej. Jak, jak patrzę się do góry, to mam lagi, a jak patrzę w dół, to mam... To w ogóle lagów nie mam. Jezu. Przydałaby się ta łopata głupia. Przydałaby się. Dobra. Eee. Trzeba to robić w inny sposób. Trzeba to w ten sposób przejść. Bo coś jest. Co jest? To nie wiem, co jest. Więc trzeba to zbadać. Trzeba uważać, żeby nie spaść do lawy. Pamiętajcie. Jak spadnę, to koniec serii. Nie ma. Koniec. Yy... Koniec, już nie nagrywam. <laughs> Yy, dobra, może przejdźmy się w tamtą stronę. Bardziej. Bo tutaj coś widziałem. <gasps> Co to jest? To jest prawdziwy diament! Ludziska!
Prawdziwy, prawdziwe diamenty! Wow, bliska. Trzeba uważać, żeby nie spadło nic. Trzeba zbadać z wszystkich stron, ile ich jest. Widzę, że, widzę, że cztery chyba. To są prawdziwe diamenty. Prawdziwe diamentowe bloki. Dobra, trzeba dać pod nimi dużo. Fuck, ludzie, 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 pomocy, pomocy. Skąd się palić? Skąd się palić? Schować się. Skąd się palić? Nie!